Hejka!
Cześć!
Tu MówMiRoju i w dzisiejszym odcinku jest ze mną gościnnie mój mąż Marcin. I jak możecie się domyślić po naszych sweterkach, będzie to odcinek świąteczny.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy kilka ciekawych ozdób świątecznych z rzeczy, które większość z Was pewnie znajdzie u siebie w mieszkaniu.
Dokładnie tak. Nie ma co tutaj przedłużać i siedzieć i gdybać, po prostu zaczniemy działać, dokładnie.
Bierzemy się do roboty.
Pierwsza ozdoba to taka szklana bombeczka, przezroczysta. Możecie je dorwać chyba w każdym markecie.
Tak. Bombki same w sobie i tak są bardzo ładne, ale my postanowiliśmy je troszeczkę przerobić. Mamy pomysł, żeby coś tutaj włożyć do środka, żeby wyglądała tak, żeby wyglądała ciekawiej.
Żeby było ciekawsze, tak? Dobra, jedziemy z tym.
Właśnie tak wygląda moja bombka. Do środka wrzuciłem kawałki starego białego łańcucha choinkowego i takie złote
Suchą trawę.
roślinki trawiaste. I wygląda to tak. O, jeszcze jest śnieg w środku, którego nie widać. Jest piękna.
A ja postawiłam na minimalizm i w środku jest tylko właśnie ta sucha trawa, roślina, która jest pomalowana na złoto. Co zrobić ze starymi, niepotrzebnymi bombkami? Co zrobimy?
Nie wiem.
Zrobimy z starych bombek wieniec świąteczny. Będzie Wam potrzebny do tego wieszak, stare bombki i pistolet z ciepłym klejem. To, co musicie zrobić, to przede wszystkim wygiąć wieszak w koło. Teraz, gdy już mamy zrobione koło z wieszaka, będziemy zakładać bombki na drucik.
Wieniec już prawie gotowy. Zostało nam tylko zakrycie druta, który został tutaj niestety widoczny. Do tego użyjemy gałązek.
I kleju na ciepło.
No i tak w całości wygląda nasz wieniec. Dodaliśmy jeszcze parę szyszek i kokardkę tu u góry. Ja już nie mogę się doczekać, żeby zamontować go na drzwi.
Uwaga, teraz przechodzimy do kolejnej dekoracji, czyli będzie to...
Kula śnieżna. Ja jestem strasznie ciekawa, co nam z tego wyjdzie, bo nie było żadnych prób wcześniejszych, także to, co robimy teraz,
Na pewno nam się uda i będzie super.
idziemy na żywioł. To, co będzie potrzebne, to słoiki z zakrętką.
Woda demineralizowana.
Będą Wam potrzebne figurki, możecie wykorzystać na przykład zabawki dziecięce
My użyliśmy do tego celu takich figurek, które były świeczkami. Na pewno przyda się też klej na ciepło
i gliceryna.
oraz sztuczny śnieg.
Tak.
Zaczynamy od przyklejenia figurek. Następnie spód pokrywki trzeba wysmarować klejem i przykleić do niego sztuczny śnieg.
To już mamy wysypany sztuczny śnieg na spód. Wlewamy wodę, glicerynę.
Następna nasza propozycja
To świecznik. Potrzebny będzie nam do tego kieliszek na wino. Ten jest akurat sporawej wielkości. Potrzebna nam będzie świeczka, jakaś kokardka, wstążka do dekoracji, trochę szyszek, bombek, tak żeby coś tutaj ciekawego się zadziało. Ważne jest też, żebyście mieli spód, do którego będziecie przyklejać dekoracje, które pojawią się tam
wewnątrz.
wewnątrz w tej przestrzeni. Ja zajmę się dekoracją świeczki. Kolejnym pomysłem.
Są bombki zrobione z plasterków pomarańczy suszonych. Takie oto plasterki.
Tak, nasze jeszcze nie wyschły, dlatego nie pokażemy Wam do końca, jak to powinno wyglądać. Przede wszystkim musicie cienko ukroić plasterki, położyć na grzejniku, na papierze do pieczenia i po prostu czekać, aż wyschną. Następnie możecie je udekorować na przykład tutaj wkładając goździki, czy będą takie ciekawsze. No i przywiązać sznureczkiem jutowym i jest gotowa bombeczka. Drugą opcją też pomarańcze, tak ponacinane wzdłuż. One jak wyschną, tylko wiecie, wyschną, wyschną, one też się skurczą, to też będzie naprawdę bardzo fajna bombka z tego.
Tak ładnie się otwierają te przerwy, te przecięcia.
Dokładnie. I to też oczywiście wszystko możecie na sznureczku jutowym zrobić kokardeczkę i będzie piękna bombeczka. To wszystkie dekoracje, które dzisiaj dla Was przygotowaliśmy.
Mamy nadzieję, że się Wam podobał filmik. Jeśli tak, to dajcie Klaudii łapkę w górę.
No i oczywiście subskrybujcie mój kanał.
Tak jest.
I co? Życzymy Wam wesołych świąt, żeby spadł śnieg i żebyście mieli bardzo rodzinne i przyjemne święta.
Wszystkiego dobrego. Wesołych świąt.
Oraz szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Pa!
Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.